Dzień dobry, moi drodzy, a może i dobry wieczór. To, co teraz nagrywam, w zasadzie jest czystym spontanem, ale zarazem wyrazem wszystkich moich emocji, które ostatnio mną targają wewnątrz, a niektórzy moi stali fani o tym wiedzą, a niektórzy może właśnie dziś się dowiedzą, a może <laughs> nawet pierwszy raz mnie widzicie na oczy. Co było ciekawe, w momencie, kiedy właśnie chcę powiedzieć, że na ten moment muszę zrobić dość dużą przerwę chyba od YouTube'a i zacząć się zastanawiać, czego ja właściwie od tego chcę. Ten kanał to kanał, który powstał na bazie hobby, niespełnionych marzeń za dzieciaka, gdzie chciałem rozmawiać o filmach, serialach, luźno opowiadać o tym, choć nie jestem krytykiem filmowym, w ogóle absolutnie nawet nie wiem, czy jest jakiś kierunek krytyków filmowych, nie wiem, to są jacyś tacy ludzie, którzy nagle powstają i oni są krytykami filmowymi. Mimo wszystko nie jestem osobą, która turbo zna się na kinematografii, ale lubię filmy, ponieważ też sam jestem filmowcem, kamerzystą, kamerunem, można powiedzieć, niektórzy nawet nie lubią tego słowa, ale ja jestem normalny gość, więc tym bardziej nie mam z tym problemu. I tak luźno chciałem opowiadać o filmach. Czasem połączyłem to z pasją do gier. Opowiadałem czasami o grach, choć różnie to wychodziło, bo czasu jest coraz mniej. A nawet zacząłem robić live'y i świetnie spędzało mi się czas z moimi widzami. Jednak od dłuższego czasu mam wrażenie, że YouTube sprawił, że czuję się jakoś ukarany za to, że dwukrotnie przez moją prywatną część życia, a mianowicie bardzo duży aspekt pracy, który mam i dwukrotność pozostawienia tego kanału na około pół roku bez publikacji, przełożył się na to, że nie potrafię dotrzeć nawet do 100 osób podczas publikacji swojego materiału. I ja nigdy w życiu nie oczekiwałem od tego YouTube'a, że nie wiadomo, coś się osiągnie. Choć wiecie, no zawsze miło mówić do kogoś, nie do ściany. Gdybym chciał mówić tylko i wyłącznie do ściany, to wziąłbym swoje 3 koty. Miałbym już 3 obserwujących, którzy by namiętnie mnie słuchali. Oczywiście, gdybym otworzył im puszkę. Albo też opowiadał swojej najlepszej, najkochańszej połówce w drugim pokoju w salonie. Jednak no niestety od długiego czasu jest tak, że choćbym nie wiem jak się starał, to nie jestem w stanie dotrzeć do wielu odbiorców, co też jest, nie ukrywam, po części demotywujące. W moim życiu, w życiu człowieka, który ma własną działalność filmową, w której po prostu trzeba często się zarzynać, mało sypiać, jeździć po Polsce, a nawet za granicę, moment, w którym siedzę tutaj i poświęcam ten czas na YouTube'a, jest bardzo cennym czasem w moim życiu, bo tego czasu mam naprawdę mało. I choć moja droga połówka, ukochana, najwspanialsza Anetka mnie zawsze tutaj wspierała, którą poznaliście, to jednak też przez to wspieranie oddawała ten czas nasz wspólny na to, żebym mógł się tutaj realizować właśnie w tym pomieszczeniu, w tym pokoju.
Gdzie po prostu kiedy przekładam wszystkie te wartości, no nagle twierdzę, że jeśli ma to na ten moment tak wyglądać, chyba muszę po prostu gdzieś się pogodzić z tym, złożyć broń i jakby na ten moment oddalić się i przemyśleć, jak dalej chcę kontynuować swoje jakby istnienie na YouTubie. Osiągnąłem sukces zawodowy, osiągnąłem niejedno w życiu, z czego jestem bardzo dumny i dziękuję wszystkim bliskim za wsparcie. Nie chodzi o YouTube'a, ale pewnie może niektórzy bliscy oglądają. Za to, że jesteście, za to mnie wspieracie, za to, że po prostu wierzycie w moje wszystkie debilne pomysły i że to się gdzieś po prostu, wiecie, zawsze gdzieś potrafiło zrealizować. Natomiast jeśli chodzi o to, co jest tutaj, to jest moje, to jest coś, co chciałem po prostu zrobić i nie powiem, udało się. Udało się osiągnąć jakieś standardy, żeby wejść w ogóle w te partnerstwa YouTube'a, żeby w ogóle gdzieś tam zaistnieć. Nawet był pewien moment, że naprawdę to zaczęło iść do przodu. Wystrzeliłem kiedyś z kilkoma tysiącami subskrypcji i naprawdę kilka materiałów dało mi bardzo dużo rzeszę fanów, ale potem czas pokazał, że musiałem odłożyć to wszystko na bok. Raz na pół roku, potem drugi raz na pół roku. I za tym drugim razem, kiedy wróciłem, już po prostu czar prysł. Już nie dało rady się gdzieś przebić. I z tego miejsca chyba po prostu muszę pogratulować wszystkim osobom, które potrafią to robić, potrafią aż tak się poświęcać, którzy dniami i nocami są na tym YouTubie, którzy po prostu codziennie streamują, codziennie wrzucają materiały. Ja naprawdę po prostu mogę wam tylko pozazdrościć tego czasu, który możecie tu robić. Natomiast też wiem, że mierzę się z twórcami, którzy tylko i wyłącznie z tego żyją, którzy mają na to czas, którzy nie mają innych zajęć poza YouTube'em, a też są wschodzącymi gwiazdami, no a zarazem to są też kontrastowi. Absolutnie nie będę tutaj poruszał z imienia, z ksywy YouTuberów, ale widzę doskonale, że skrajne przypadki na YouTubie również przyciągają swoich fanów i też bardzo dużą rzeszę ludzi. Ja jestem osobą, która uważam osobiście się nie wyróżnia. No dobra, może mi widać z daleka, bo mam parę kilo za dużo, ale osobiście uważam, że mój kanał zbytnio się niczym nie wyróżnia i chyba to też jest ten problem. Że jestem normalnym typem, który lubi grać w gry, lubi sobie pogadać o filmach i to sprawia też, że nie jestem w stanie tutaj niczym bardziej was zainteresować, z czym też muszę się pogodzić, bo może tak być. Ja czuję, że od YouTube'a dostałem teoretycznie Shadowbana. Zainspirował mnie jeden z moich widzów materiałem Damiana Kolekcjonera, który kiedyś zamknął swój kanał właśnie z takiego powodu, że kiedyś miał kanał o swoim sporcie, potem to zmienił na gaming i coś zaczęło tam nie siadać. Wydaje mi się, że u mnie też przez to, że zacząłem kombinować filmy, gry, tutaj jakieś live'y, że po prostu albo algorytm zdębiał i nie wiedział już w ogóle, co ma ze mną robić, albo po prostu może właśnie się niczym nie wyróżniam. Ale nigdy nie było mi po drodze z tym, żeby tworzyć materiały pod publikę. Żeby tworzyć coś, z czym się nie zgadzam, ale się klika. Nigdy w życiu nie chciałem wewnątrz siebie zatracić się dla viewsów. Ja po prostu tutaj przychodziłem, żeby spędzić miło czas i się samorealizować, doskonalić, co też jest świetną jakby taką przygodą przed kamerą. Oczywiście ja pracuję z kamerą, ale często jestem za nią, ponieważ jestem filmowcem, ale to też było świetne doświadczenie, że można było nabrać go właśnie cały czas mówiąc. Choć wiem doskonale, że nie wychodziło to pięknie, czasami potrafiłem się przejęzyczyć, czasami potrafiłem robić to nieznośne, którego ja sam nie cierpię. Ale mimo wszystko, słuchajcie, no to jest bardzo ciekawa przygoda. Ostatnio dostałem komunikat, że któryś już rok mój kanał ma, że świętuje urodziny. Nawet teraz nie jestem w stanie zobaczyć tego komunikatu, ale cóż, nie wiem, który był rok. Już kilka lat jestem na YouTube, tylko z tymi przerwami. Ale słuchajcie, do brzegu. Ja z tego miejsca naprawdę chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które we mnie wierzyły, wierzą, które pewnie napiszą komentarz teraz, dawaj, nie poddawaj się, Adrian, lecisz z tym, czy coś, bo to nie o to chodzi. Wiecie, naprawdę, jeśli ktoś montuje materiał, na którym spędza 5 godzin i ma 20 wyświetleń, no to umówmy się, prawda? Ja tego kanału na YouTubie nigdy nie prowadziłem pod kątem materialnym. Nigdy nie patrzyłem, ile monetyzacji mi wpadło, bo jeśli jesteście tu moi widzowie, to wiecie doskonale, że nieraz nie bałem się i nie krępowałem pokazywać wam, ile to się zarabia z AdSense'a w moim przypadku, że jeśli na, wiecie, na jakieś klapki, kuboty z rynku zarobiłem w miesiącu, to było okej, ale to nigdy nie był główny motor napędowy tego kanału, bo gdyby taki był, to już bym w ogóle był zepsuty. I nie mówię tutaj absolutnie w kierunku osób, które prowadzą kanał na YouTubie i z niego żyją. Ja po prostu gdzieś prowadzę to hobbystycznie i uważam, że kiedy jest się niszowym kanałem i się startuje i się gdzieś przerzuca w tej całej walce, żeby się wybić, to ostatnie, o czym trzeba było, powinno się myśleć, ile się zarabia na YouTubie. Powinno to być pasją, powinno być przyjemnością, ale też ta pasja i przyjemność w pewnym momencie odchodzi w dal, kiedy się widzi, że się to robi dla nikogo. Wiecie, materiały, które się tworzy, chciałby się, żeby szły dalej, żeby byli odbiorcy i żeby odbiorcy przychodzili, żeby dyskutowali, żeby komentowali, żebyśmy wymieniali się poglądami, żeby wpadali na live'y, jakieś inne rzeczy robili. I wydaje mi się, że w pewnym momencie trzeba sobie dać jakąś taką twardą granicę i stanąć przy niej i powiedzieć sobie, dobra, czy idziemy dalej, czy jednak zawracamy. Ja myślę, że w moim przypadku trzeba wreszcie powiedzieć sobie starczy, bo mam bardzo dużo zajęć w życiu, bardzo dużo obowiązków w życiu, a życie mam jedno I muszę po prostu przemyśleć, co dalej. Najbardziej, wiecie, w tym momencie mnie rozpierdziela fakt, że moja ADHD jak zwykle robiło wszystko z rozmachem. Całe szczęście, że cały sprzęt, który mam, to jest sprzęt, można powiedzieć, filmowy, w który i tak musiałem zainwestować, bo to jest moja praca i sprzętu to mam od groma. Jedynie mikrofon, jeden, drugi, bo za netką mieliśmy coś robić, też był zakupiony, ale najbardziej mnie rozpierdziela szyld za mną kanału, który właśnie będę chciał, z którego będę chciał rezygnować. Za który wydałem tyle siana, a <laughs> nawet w życiu by mi się to nawet nie zwróciło przez ten mój czas, który tutaj spędziłem. Tak jak mówiłem, to jest hobby. Nie kalkulowałem tego, ale po prostu kiedy teraz to widzę, że to będzie wisiało, to będzie mi przykro patrzeć za każdym razem na ten szyld, który pewnie zdejmę. Ale no cóż, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. No ja w tym wypadku już uważam, że szampana nie wypiję. Mam nadzieję, że wszystkim osobom dostarczyłem jakiejkolwiek atrakcji wrażeń i mam nadzieję, że w życiu nikogo tutaj nie obraziłem, nie uraziłem, bo docelowo nigdy w życiu na tym kanale nie atakowałem nikogo personalnie, ani też nie wymieniałem się jakoś nieuprzejmościami ze swoimi widzami. To bardziej ewentualnie jakieś randomowe osoby wpadały i potrafiły mi pocisnąć, ale to jest normalne na polskim internecie przede wszystkim. Do tego jestem totalnie przyzwyczajony jako twórca. Ciężko mi, słuchajcie, nagrywać coś takiego spontanicznie. Nie dlatego, że nie potrafię mówić, bo potrafię mówić, ale ciężko mi to nagrywać spontanicznie, bo to się dzieje w tym momencie, kiedy to nagrywam. To nie jest coś, co do 2 tygodnie się tylko zbierałem, żeby nagrać ten materiał. Niektórzy tak robią. Natomiast od kilku tygodni we łbie siedziało mi tylko jedno. Że gadasz praktycznie do nikogo. I na ten moment po prostu muszę sobie odpuścić. Co dalej? Jeszcze nie wiem. Możliwe, że pójdę za radą mojego widza, który wskazał mi, jak zrobił kolekcjoner. Może założę jeszcze raz kanał. Może znowu zacznę toczyć batalię. Może się okaże, że kiedy zacznę przerzucać materiały, tam się zacznie coś dziać. Ale na pewno, jeśli będę miał wrócić, to wrócę na tych samych zasadach. Nie będę tworzył, wiecie, materiałów, które nie są zgodne z moim sumieniem. Nie będę atakował jakiejś społeczności, mniejszości, bo to się klika. Nie będę też bronił zasad, o których nie mam totalnie pojęcia. Nie będę używał słów, których nie znam znaczenia. Bo jeśli się znowu tu pojawię, będę sobą i będę chciał sobie gadać. Bo ten kanał miał być o gadaniu. Taki był, bo ja dużo gadam. Ale dziś ewidentnie entuzjazmu we mnie brak i mam nadzieję, że też to zrozumiecie. Przykro mi naprawdę, że tak się wydarzyło, ale na ten moment wszystkie materiały, które były zapowiedziane, czy też ewentualnie live'y, które miały się odbyć, odkładamy na bok, moi drodzy, bo czas najwyższy zająć się trochę życiem, zająć się sobą i odnaleźć siebie.
A następnie może wrócić. Ten rok jest pod znakiem totalnego kołchozu i rozpierdzielu, jeśli chodzi o moją pracę prywatną. Bo zleceń filmowych mam chyba najwięcej w karierze swojej. Plus jeszcze sporo wyjazdów za granicę i jeszcze więcej rzeczy, które są przede mną, które już gdzieś się tlą. Trzeba się na tym skupić, co się udaje, w czym jestem mocny, gdzie mnie ludzie doceniają, gdzie widzą jakieś wartości, które dodane potrafię wnieść. A YouTube na razie na ten moment zostawię ludziom, którzy się w nim odnajdują i widzom, którzy odnaleźli swoich ulubieńców, bo cieszę się bardzo, że tak właśnie to funkcjonuje, że ktoś gdzieś osiągnął ten sukces i że ludzie znaleźli swoich twórców. Z mojej strony naprawdę, kochani, na ten moment to wszystko. Świetnie było z wami się bawić przez ten czas. Dłuższy czas. Nie mówię żegnajcie, bo ja mam ADHD. Za 5 minut mogę powiedzieć wracam. Ale szkoda, bo moje wewnętrzne dziecko teraz ma małą przykrość. Tak, my prawdziwi mężczyźni potrafimy się przyznać do tego, że jest nam przykro, a nawet się popłakać. Akurat płakać nie będę, bo potem sobie to wytniecie i będziecie wrzucać gdzieś na jakieś reelsy i pokazywać. Nie wiem, z jakim contentem wrócę. Najlepiej to by było mieć wywalone, siedzieć i oglądać tylko cudzesy, nie? To też jest w ogóle dla mnie fenomen, że dziś właśnie ja jako człowiek, który tak długo robię takie materiały, wrzucam je pocięte, edytowane, ewentualnie analizuję coś, jak recenzję jakiejś gry czy coś, a potem po prostu, wiecie, ktoś wchodzi cały na biało, ogląda ten materiał i zgarnia więcej viewsów tylko dlatego, że jest streamerem i siedzi i ogląda. To też jest przykre, to też po prostu uważam, że internet w ogóle poszedł w jakąś bardzo dziwną stronę, a YouTube w ogóle nic nie robi z tym. Jest wiele sprzeczności, wiele rzeczy, których nie rozumiem. Może dlatego, że mam 36 lat. Ktoś powie, jesteś boomerem, jesteś dead gamerem. A ja chyba powiem, że po prostu jestem zapracowanym człowiekiem, który musi się skupić na tym, co mu wychodzi w życiu. To co? Mam nadzieję, że do następnego, kochani. Dzięki za to wszystko. Pa, pa.